Serduszka, bombonierki, kwiatki, misie z wyznaniami miłości. Wszystko to opływa lukrem. Dominują barwy różu i czerwieni. Jednych wprawia to w zachwyt, bo jest oznaką zbliżających się walentynek. Innych wręcz przeciwnie, przyprawia o mdłości. Kto i jak obchodzi święto zakochanych? Dzień dobry. Chciałam zapytać, czy potrzebne nam są walentynki?
Myślę, że tak. Myślę, że tak powinniśmy to celebrować jak najbardziej.
Czy nie uważa Pani, że w dzisiejszym świecie mamy problem z okazywaniem sobie uczuć? Czy na przykład właśnie taki dzień mógłby nam w tym pomóc?
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak jest. Trochę panuje znieczulica powszechna, więc no co, kochajmy się.
Super. Dziękujemy Pani bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia. Dzień dobry. Chciałam Panią zapytać, czy potrzebne nam są walentynki?
Oczywiście, że tak.
A dlaczego?
Bo wtedy drugi człowiek wyznaje drugiemu człowiekowi miłość, jest romantycznie i tak miło.
Czy uważa Pani, że y, taki dzień w czymś nam pomaga, na przykład przy okazywaniu uczuć?
Oczywiście, że tak.
A ma Pani już jakieś plany na spędzanie walentynek?
Niestety nie, bo nie ma męża, bo jest za granicą, więc samotnie.
Rozumiem. Mimo to życzymy Pani udanego y, tego dnia walentynkowego.
Dziękuję bardzo. Wzajemnie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dzień dobry. Chciałam Pana zapytać, czy potrzebne nam są walentynki?
Kurczę, nie mam pojęcia. Ja z dziewczyną nie obchodzę walentynek.
A dlaczego?
Bo ja mam urodziny osiemnastego na piątego, więc już mamy imprezę, po co dokładać?
Aha, czyli już za dużo by było tych imprez.
Już by było za dużo.
A czy nie uważa Pan, że mamy ogólnie problem z okazywaniem sobie uczuć, że taki dzień na przykład byłby nam potrzebny, żeby jednak się odważyć czasem powiedzieć? Yy...
Możliwe, możliwe. W innych krajach myślę, że to ludzie sobie bardziej okazują uczucia. Jest nam to potrzebne.
No dokładnie, takie mam czasem wrażenie, że, że skrywamy to i nie, nie mówimy do końca nawet tego, co czujemy. Czy nie zgodziłby się Pan z tym?
Ja akurat lubię mówić <laughs> to, co czuję, ale Polacy, Polacy nie za bardzo. Porównując do innych krajów, to nie za bardzo.
Jasne, dziękujemy Panu bardzo i wszystkiego dobrego na urodziny.
Wszystkiego dobrego wzajemnie.
<laughs> Do widzenia.
Dzień dobry. Chciałam pana zapytać, czy potrzebne nam są walentynki?
Dla młodych to chyba na pewno.
A dlaczego tylko dla młodych?
Znaczy no, w ogóle dla, skoro to jakieś przyszło nie wiadomo skąd to święto, no wiadomo skąd, ale wiesz, no, trudno mi się wypowiedzieć na to zdanie, bo tak troszkę zaskoczony jestem, a
Rozumiem. A czy nie uważa pan, że mamy ogólnie problem z, z okazywaniem uczuć i czy taki dzień na przykład mógłby nam w tym pomóc?
ja chyba raczej nie.
Nie?
Chyba jeden drugiemu sobie tam coś jakiegoś tam, jakiś sobie znak dają na pewno. No.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia. Chcieliśmy panie zapytać, czy potrzebne nam są walentynki?
Dla nas to już nie.
A dlaczego?
Już jesteśmy w takim wieku, że
Starszym, starszym osobom już się, już się nic nie należy od życia?
ja wypowiadam się za siebie.
Rozumiem. A czy nie uważają panie, że mamy tak ogólnie problem w społeczeństwie, jeśli chodzi o wyznawanie sobie uczuć? Czy taki dzień na przykład nie mógłby nam pomóc w tym?
No na pewno.
Żeby komuś coś powiedzieć, jakieś miłe słowo?
No na pewno by nam pomógł, oczywiście. Tak jest, bo to jest takie dla człowieka miłe, nie? No.
Dokładnie, jak coś powiemy miłego.
Aż się chce żyć, tak, jak coś jest miłego. No.
Dokładnie.
No.
To życzę, życzymy paniom udanych walentynek. <laughs> Do widzenia.
Dziękujemy.
Czy potrzebne nam są walentynki?
Myślę, że nie, ponieważ miłość trzeba okazywać sobie na co dzień, a nie tylko od święta czternastego lutego.
A czy ten dzień nie mógłby nam przypomnieć o tym, jak niektórzy sobie czasami zapomną niestety, że wypadałoby komuś powiedzieć, że go lubimy albo kochamy, albo że na przykład jak mąż nam powie, że ładnie wyglądamy, to jest nam miło, prawda? Czy, czy właśnie dlatego nie jest nam potrzebny taki dzień?
Hm. Może tak, żeby przypomniał, ale powinien wiedzieć na co dzień, że pięknie wyglądamy, yy, super, nie wiem, śniadanie zrobiłyśmy, tak? A nie tak, że o czternastego lutego, a powiem coś żonie miłego czy dziewczynie, bo, bo tak jest lepiej. Tak, to chyba przez cały rok powinniśmy sobie okazywać, nie tylko od święta. Pies mnie porywa, chodź tutaj.
Czyli raczej to święto, raczej to święto jest takie przereklamowane, bardziej ko- komercyjne.
Przereklam. Tak, tak właśnie uważam. Przereklamowane, komercyjne, święto chorych psychicznie. Tak, właśnie, okazujmy sobie miłość na co dzień.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego na walentynki.
Dziękuję wzajemnie.
Chciałam panią zapytać, czy potrzebne nam są walentynki?
Może w młodszym wieku na pewno, na pewno to jest coś taki dla młodzieży bardziej. <laughs> W moim wieku to już tak, wie pani.
A jakieś miłe słowa, gesty, czy jakieś drobne nawet upominki?
<laughs>
Nie.
A to jak najbardziej tak, tak, tak. Nawet nawet u maluchów już w przedszkolu. Tak, powinno być. Tak.
Czyli uważa pani, że to jednak jest taki fajny, miły dzień?
Tak, fajny jest, bo jest i uśmiech, jest i i i buziak, no i i po prostu inaczej się żyje.
Od razu jest fajnie, tak.
Dokładnie, chyba wszyscy tego potrzebujemy, prawda?
Tak, tak, na pewno, na pewno, tak. Mówię, od małego, od maluchów, po starszych też. No wiadomo, w moim wieku to już nie tak, ale mimo wszystko zawsze to jest przyjemnie, no. Jak ktoś coś pamięta i jakieś życzenia, czy jakiś kwiatek, czy cokolwiek, nie? No, dziękuję bardzo.
Dziękujemy pani bardzo, do widzenia.
No, do widzenia. Do widzenia.
Dzień dobry. Chciałam panów zapytać, czy potrzebne nam są walentynki?
E, nie.
A dlaczego?
Ponieważ miłość powinno się okazywać każdego dnia, a nie tylko w jeden wybrany dzień.
Pięknie. A czy taki dzień na przykład nie, nie przypomina nam czasem, żebyśmy komuś okazali jakieś...
No myślę, że tak, myślę, że
Czyli jednak może jest potrzebny?
jest. Ale na pewno nie aż tak, no nie wiem, nie wiem.
Nie aż tak bardzo.
Nie aż tak bardzo, nie?
Eee, czy może być to dobrą okazją na przykład do tego, żeby komuś powiedzieć coś miłego, że się go lubi czy kocha?
A raczej tak.
A macie już jakieś plany na walentynki?
Nie.
Co będziecie robić?
Konkretnych raczej nie.
Okej, no to wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Chcieliśmy panie zapytać, czy potrzebne nam są walentynki?
Tak.
Tak.
A dlaczego? Co to takiego jest szczególnego w tym dniu?
No ludzie się chyba kochają. No i święto zakochanych.
To ludzie się kochają cały czas. Święto.
I jest nam potrzebny właśnie taki dzień, żeby nas zmobilizować do tego, żebyśmy te uczucia przekazali, powiedzieli komuś, co, do, co czujemy.
Tak.
Że ich bardzo kochamy.
A panie już mają jakieś plany na walentynki? Jakieś wyjścia czy jakieś specjalne celebracje?
Ja nie.
Zobaczymy, może do kina. Wyjście.
Super, to dziękujemy. Życzymy udanego dnia zakochanych. Do widzenia. Można panów coś zapytać? Chcieliśmy zapytać, czy potrzebne nam są walentynki.
Wa- Nie.
Nie?
Nie. Po co?
Yy, żeby na przykład yy, była okazja okazać komuś uczucie.
Raczej nie. Nie, nie.
Niepotrzebny taki dzień. Yy,
Raczej ósmego marca.
ósmego marca, potrzebny.
No tak, tak.
A wale- walentynki nie.
Nie.
A nie, nie macie wrażenia, że mamy problem z okazywaniem sobie uczuć, że taki dzień mógłby nam pomóc czasami?
Ale to raczej to zależy już od e, czł- człowieka, niż od... e, Nie, no to od człowieka z- zależy i tyle chyba.
Mhm. Czyli żadne jakieś tam gadżety, bibeloty, kwiatuszki nie wchodzą w grę?
Nie, nie, nie.
Nie. Nie świętujecie? Okej, no to pozdrawiamy.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do, do, do widzenia.
Miłość powinno się właśnie troszkę moim zdaniem yy, utwierdzać codziennie, ale walentynki to jest właśnie takie jedno wyjątkowe święto, w którym można yy, tej miłości nadać taką uroczystość. O.
Super, bardzo fajnie. A jakieś plany już na walentynki, czy jeszcze nie?
Raczej nie.
Okej, dziękujemy bardzo i życzymy udanego dnia zakochanych. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Przepraszam pana, chciałam pana o coś zapytać, można? Chciałam zapytać, czy potrzebne nam są walentynki?
Nie, mnie nie są potrzebne.
A dlaczego?
Ja nie wierzę w jakieś walentynki.
Chciałam panie zapytać, czy potrzebne nam są walentynki?
Walentynki? No powiem tak, dla osób samotnych raczej nie, a dla młodych, dla małżonków tak. Potrzebne to jest. Takie walentynki powinny być nie raz do roku, tylko częściej, żeby sobie młodzi wyrażali uczucia.
E,
Najbardziej potrzebne, nie byłoby wtedy rozwodów, tak.
dokładnie.
A wie pani co? I ja urodziłam córkę w walentynki
O, pięknie.
trzydzieści siedem lat temu.
Czyli pani na pewno świętuje walentynki.
Jeszcze był tłusty czwartek, dostałam pączka, jak urodziłam. Obudziłam się, patrzę, pączuś jest.
O, to ci się trafiło.
No świetnie. A czy nie uważają panie, że mamy ogólnie problem e, z wyznawaniem sobie uczuć? Na przykład, że e, nie wiem, wstydzimy się albo w ogóle nie okazujemy sobie uczuć. Czy taki dzień na przykład nie mógłby być taką dobrą okazją, żeby powiedzieć, nawet jak pani mówi, że, że y, nie jesteśmy w związku, ale na przykład y, przekazać uczucia co do swoich dzieci albo rodziców.
Ta, to się zgadza, to się zgadza, no ale wiadomą rzeczą, że młodzi między sobą bardziej uroczyście, czy kolacja jakaś, czy gdzieś jakiś wyjazd, czy, czy jakaś, y, no jakiś prezencik, biżuteria, czy cokolwiek, to jest dla młodych bardziej. No samotna osoba, tak jak ja w tej chwili, no to wiadomo, mogę swoim dzieciom dorosłym,
Wcale nie samotna, bo masz dzieci i wnuki.
ale no właśnie chcę powiedzieć, że swoim dzieciom mogę powiedzieć, że ich kocham, czy wnuczusie kocham nad życie. No ale no mówię, no jak najbardziej dla dorosłych, a jakby ludzie częściej okazali sobie wyrazy y, miłości, nie byłoby tyle rozwodów.
Dziękujemy paniom bardzo, życzymy wszystkiego dobrego.
Proszę bardzo. Dziękujemy wzajemnie.
<laughs> Do widzenia.